Witam wszystkich. Ostatnia, ostatnia zależność do udowodnienia, która nam została, a znaczy złożenie funkcji, a dokładniej pochodna złożenia. Jakie będą założenia? Takie jak były wcześniej. A więc zakładamy, że funkcje są, to niech będą nasze założenia, funkcje są różniczkowalne. A znaczy i jedna, i druga funkcja jest różniczkowalna tam, gdzie chcemy to zrobić. Z definicji wiemy, co to jest różniczkowalność i my teraz chcemy udowodnić pochodną złożenia funkcji. Żeby udowodnić pochodną złożenia funkcji, pokażemy, jak to może wyglądać z definicji, ale dużo lepiej to wygląda w innej metodzie, gdzie my nie używamy fun- wyrażenia pochodna funkcji w punkcie w taki sposób, ale używamy pochodnej funkcji, funkcji f, pochodnej funkcji, funkcji f, gdzie zapisujemy go w taki sposób: df po dx, po argumencie x. Co znaczy ten zapis? Ponieważ pochodną możemy wyrażać po, różnie. Wyrażamy ją jako f' od x, wyrażamy ją jako df po dx. Możemy ją wyrażać, jest też zapis kropkowy, który się wykorzystuje. Jest zapis cząstkowy pochodnej. Są różne zapisy, które oznaczają dokładnie to samo. Co oznacza zapis z d i dlaczego jest wygodniejszy, to zaraz za chwilę do tego przejdziemy. Ale najpierw pokażmy sobie, skąd on się wziął, ten zapis cząstkowy, czyli yy, dla funkcji jednej zmiennej df po dx. To jest f' od x. To jest dokładnie to samo. A więc narysujmy sobie układ współrzędnych x, y i narysujmy sobie jakąś funkcję. Niech to będzie funkcja f od x. No i jak zawsze mamy punkt jakiś, nasz x zero albo nawet x, z którym będziemy, o, i tutaj mamy wartości f od x. No i mamy jakąś odległość, powiedzmy delta. Delta, tu jest x plus delta, x plus delta i oczywiście ten rysunek, który już Niejednokrotnie wykonywaliśmy f od x plus delta. My używaliśmy h, ale zaznaczmy sobie tym razem tak, ponieważ pamiętamy, że równoważna definicja, o tym już mówiliśmy, dlatego nie będziemy tego powtarzać, że to jest granica przy h dążącym do zera, w naszym przypadku delta, tutaj zapisaliśmy sobie tak, przez f od x plus h minus f od f od x, o, zapiszemy to ładniej, minus f od x przez h. To jest równoważna definicja tej, z której teraz najczęściej korzystaliśmy. Na przykład z tej definicji możecie znaleźć dużo filmików na YouTubie, bardzo dużo łatwiej udowodnić, że pochodna sinusa x to jest cosinus x. Z tej definicji to łatwiej zrobić, dlatego warto korzystać z takich różnych zapisów. Ale co chcemy teraz my? Chcemy znów wziąć sobie trójkąt, trójkąt prostokątny, który jest tworzony między tymi punktami, tak jak to już robiliśmy poprzednio, a więc bierzemy taki trójkąt prostokątny. Oczywiście to jest ten kąt alfa i teraz widzimy zależność wartości funkcji, czyli te, narysuję je na fioletowo, od argumentów niebieskich. Jeżeli zdefiniujemy sobie w tym momencie d, zdefiniujmy sobie d jako deltę, która zmierza do zera. Jak sobie tak zdefiniujemy d, więc delta zmierza do zera, więc to zmierza do zera, więc całe to wyrażenie dąży do f od x. Tu są coraz mniejsze odległości. A więc tak naprawdę możemy to zapisać w tym momencie df po dx. Tak? A jeżeli byśmy wybrali nasze kolory, więc wtedy mamy df przez dx. A więc mamy dx i df. To jest dokładnie to samo. Znów otrzymujemy tangens alfa. Dokładnie to, co z definicji, tylko to jest inny zapis. Chcieliśmy to wyjaśnić, dlatego że teraz będziemy z tego korzystać. Złożenie funkcji. A więc czemu jest równe tak naprawdę f od g od x prim?
To jest dużo bardziej skomplikowane i trzeba tu troszkę więcej takiej już matematyki, nie tylko rachowania prostego. Dlatego mm, zróbmy sobie najpierw jakiś przykład, żeby zobaczyć, czemu to może być równe. Weźmy sobie funkcję f równą x kwadrat, f od x. I weźmy funkcję g od x równą x do trzeciej no plus jeden. Załóżmy takie funkcje. Czemu będzie równe złożenie funkcji f od g od x? To się równa. Zauważmy, że argumentem funkcji f jest funkcja g, a więc to będzie równe x do trzeciej plus jeden w kwadracie. My x kwadrat zamieniliśmy na naszą funkcję wewnętrzną. Policzmy z definicji jej pochodną, zobaczymy, co nam wyjdzie. I wtedy pomyślimy, jakie są zależności między tymi dwoma funkcjami. Jak może wyglądać, co to znaczy pochodna. Czyli liczymy f od g od x prim to się równa i definicja. X dąży do x zero, znów z tej definicji będziemy korzystać i wybieramy naszą funkcję. X do trzeciej plus jeden do kwadratu odjąć x do trzeciej, dokładnie x zero do trzeciej plus jeden do kwadratu przez x minus x zero. Mamy naszą definicję, a więc teraz możemy skorzystać ze wzoru na różnicę kwadratów. A kwadrat minus b kwadrat to się równa a minus b, a plus b. Skorzystajmy z tej reguły. Tutaj widzimy, że to jest nasze a, to jest nasze b. A więc teraz tak, to się równa i to będzie limes przy x dążącym do x zero przez i teraz zapisujemy to w nawiasach x do trzeciej plus jeden odjąć x zero do trzeciej minus jeden i w drugim nawiasie mamy x do trzeciej plus jeden dodać x zero do trzeciej plus jeden. Mamy takie wyrażenie przez x minus x zero. A więc czemu to się równa? Limes przy x dążącym do x zero i mamy tutaj x do trzeciej minus x zero do trzeciej. Jedynki się redukują, a w drugim mamy x do trzeciej plus x zero do trzeciej plus jeden plus jeden, dwa przez x minus x zero. Teraz będziemy chcieli skorzystać, aby rozpisać to wyrażenie z różnic, z różnicy sześcianów. Wzór na różnicę sześcianów, zapiszemy go sobie. A więc a do trzeciej minus b do trzeciej.
To się równa a minus b i w drugim nawiasie mamy a kwadrat plus ab plus b kwadrat. Taki wzór zapiszmy z niego. Widzimy, że nasze, nasze a równa się x, b to jest x do x zero, więc teraz rozpisujemy to wyrażenie. X dąży do x zero i mamy wyrażenie x minus x zero i w nawiasie x x zero do kwadratu plus x x zero plus x do kwadratu. Tak, zapisałem odwrotnie, ale to się nic nie dzieje. Mamy x zero, x do kwadratu, x, x zero wyrażenie i domnażamy przez kolejne wyrażenie, to co nam zostało tam, znaczy x do trzeciej plus x zero do trzeciej plus dwa przez x minus x zero. No i teraz widzimy, że możemy skrócić te wyrażenia, które powodowały nieoznaczoność, a więc to się równa granica przy x dążącym do x zero, już bez licznika. Napiszmy to. Yy, mamy x zero do kwadratu plus x x zero plus x kwadrat razy x do trzeciej plus x zero do trzeciej plus dwa. I możemy teraz już wyliczyć tą granicę. A więc granica będzie równa x zero do kwadratu plus x zero razy x zero, ponieważ wiemy, że x dąży do x zero, tak? Więc plus x zero do kwadratu plus x zero do kwadratu. To jest pierwszy nawias. Razy drugi nawias x zero do trzeciej plus x zero do trzeciej plus dwa. A więc to się równa. Zobaczmy, co otrzymamy z tych funkcji. Czyli mamy trzy x zero do kwadratu razy mamy dwa x zero do trzeciej plus dwa. Z naszej funkcji Ze złożenia naszej funkcji otrzymaliśmy coś takiego, a więc jeszcze możemy to trochę przekształcić. Zapiszmy to tak, trzy x zero do kwadratu razy dwa x do trzeciej plus jeden, tak? Tak by to wyglądało, nasze przekształcenie. Wróćmy, wróćmy teraz do naszej funkcji. Zapiszę je tutaj z powrotem. Nasze f od x było równe, zobaczmy sobie, x kwadrat. X kwadrat, a g od x było równe x do trzeciej plus jeden. X do trzeciej plus jeden. Pochodna złożenia, pochodna od f od g od x jest równa, jak zauważymy, to jest tak, trzy x kwadrat razy dwa x do trzeciej plus jeden. A więc zobaczcie teraz. Jeżeli weźmiemy, że to jest nasz argument złożenia x, to otrzymujemy pochodną funkcji f, f'. Jeżeli weźmiemy, że to jest x, to jest pochodna x, czyli tutaj był kwadrat, on się zredukował i poszedł do przodu, jeden, dwa minus jeden to jest jeden. A tutaj otrzymaliśmy pochodną funkcji wewnętrznej, tak? Ponieważ pochodna to jest g' od x. Tak naprawdę. Więc logika już nam pokazuje, że ten wzór powinien wyglądać mniej więcej tak. Czyli pochodna to jest f' od g od x, tak? To, co otrzymaliśmy tutaj, razy g' od x. Jeden przykład pokazał nam to, co otrzymaliśmy tutaj. To jest to. Więc coś takiego, ale jak to teraz udowodnić? I rzeczywiście taki jest wzór na pochodną złożenia. Długie, żmudne przeliczenia, które pokazały nam, że tak naprawdę na przykładzie to tak wygląda. Jak może wyglądać dowód? Nie bez przyczyny bawiliśmy się tutaj w te rzeczy, df po dx. Zobaczcie teraz, korzystając z matematycznego zapisu, mamy funkcję f od g od x. Jak to może, jak może wyglądać dowód takiego twierdzenia pochodnej? A więc bierzemy sobie d od f od g od x po dx. Tak? To jest nasza pochodna. Dokładnie to są te same, to są te same równoznaczne zapisy. To jest to samo. A więc to będzie równe. Czemu to będzie równe? Podstawmy sobie takie wyrażenie. Za g od x Podstawmy sobie t. Zróżniczkujmy to obustronnie, więc g od x dx równa się dt. Tak? My teraz za d od x i g od x chcemy coś podstawić, ponieważ musimy zamienić zmienne, a więc widzimy, że g od x będzie równe dt przez dx, a dx czemu będzie równe? Dx będzie równe dt przez g od x. I zamieniamy sobie zmienne. A więc to się równa, zróbmy tutaj to dalej, niżej. Więc mamy d po f od t, podstawiamy przez dx, czemu jest równy dx? Dt przez g od x. A to się równa d od f od t razy odwrotność, tak? G od x przez dt. I zapiszmy to teraz tak. D od f od t przez dt razy g od x. A to się równa d od f od t przez dt razy g od x mamy tutaj. To jest dt przez dx. Wyliczyliśmy sobie coś takiego. To jest nasza pochodna, tak? Zaczynaliśmy od niej przez podstawienie. A więc teraz czemu ona będzie równa? Wracamy do podstawienia naszego t od G, przez g od x, tak? T to jest g od x. Wracamy do tego podstawienia, a więc to będzie równe d od f od g od x przez d g od x, argument na argument funkcji, yy, funkcji f, razy d od g od x przez d od x. I widzimy, że wszystko się zgadza. Wyprowadziliśmy go przez podstawienie, dokładnie ten wzór. A więc teraz widzimy, że to to tak naprawdę jest f' od g od x razy, a to tak naprawdę jest g' od x. Zauważcie, że to wyrażenie, jeżeli skrócimy to, ponieważ można, to zostaje nam df po dx, dokładnie to, z czego zaczynaliśmy i z czego wyprowadzaliśmy nasz wzór. A więc mamy Wzór na złożenie funkcji. A więc złożenie funkcji będzie wyglądało następująco. To jest f' od g od x razy g' od x. Nazywa się to często zasadą łańcuchową. Jeżeli byśmy chcieli udowadniać to z definicji, to dowód mógłby wyglądać na przykład tak. Popatrzcie, to już nie będzie, nie będzie takie długie, a więc granica przy x dążącym do x zero z f od g od x minus f od g od x zero przez argumenty. Tak? X minus x zero to mamy z definicji, ale to nam nie pasuje do naszej, to nam nie pasuje do naszej funkcji, ponieważ nasza funkcja ma inne argumenty. Więc nie otrzymujemy tu definicji. Nasze argumenty naszej funkcji, dlatego tak to często powtarzaliśmy, to jest g od x. Więc tutaj musielibyśmy sobie zapisać to w następujący sposób. G od x minus g od x zero. I czemu to jest równe? Zauważmy, że żeby to była, można tak powiedzieć, yy, definicja funkcji, a więc żebyśmy też otrzymali to, jak wygląda nasza definicja, ten wzór, i żebyśmy mogli powiedzieć, że to jest złożenie funkcji, to musielibyśmy tutaj z samego początku dojść do takiej postaci. Musimy mieć przez x minus x zero, ponieważ musimy dojść do tej definicji. Nasz argument wygląda tak. Więc weźmy sobie x, yy, x minus x zero i zobaczmy, co zrobić, żeby otrzymać te argumenty, ale żeby to było dokładnie równe, mm, równe teraz już naszej definicji, tej funkcji, którą mamy. A więc tak, zastosujemy pewien trik. Granica przy x dążącym do x zero i popatrzcie, robimy coś takiego. F od g od x minus f od g od x zero przez x, dokładniej przez g od x minus g od x zero, mamy te argumenty, razy i teraz tutaj musimy to pomnożyć przez g od x minus g od x zero przez x minus x zero, tak? I popatrzcie, w tym momencie te wyrażenia nam się skrócą i zostaje nam dokładnie to, a więc to jest dokładnie to samo, co to. To jest prawda. To wyrażenie jest identyczne. Ale co my z tego teraz wiemy? Więc to się równa i mamy Coś takiego. Granica przy x dążącym do x zero i pierwsze wyrażenie f od g od x minus f od g od x zero przez g od x minus g od x zero razy granica przy x dążącym do x zero g od x minus g od x zero przez x minus x zero. A więc czemu to się równa? Pierwsza część od razu widzimy, to jest pochodna na, dla argumentu g od x, a to jest pochodna dla argumentu x. A więc dokładnie korzystając z definicji, to była nasza definicja, dostaliśmy rozłożenie tych funkcji. A więc mamy teraz wyrażenie, to jest f' od g od x razy g' od x. Wyliczyliśmy to z definicji. Tutaj to dużo lepiej widać, wszystkie przekształcenia i podstawienia, które wykonaliśmy, a tam korzystaliśmy z definicji. Przykład, który rozpatrzyliśmy, również bardzo dobrze pokazał, jak to wygląda. A więc mamy nasz przykład naszej funkcji i widzimy, jak wygląda już pochodna podstawienia. Następnym razem zrobimy kilka przykładów tego, jak moglibyśmy wykorzystywać w zmieszany sposób wszystkie te, yy, wszystkie te wzory. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do następnego razu. Hej!